Serdecznie witam w naszym studio Prawy T V pana Tadeusza Płużańskiego.
Witam serdecznie księdza.
Tutaj jest publikacja Oprawcy zbrodnie bez kary, między innymi informacja e, o jakimś dorobku pana. E, pan Płużański jest historykiem, pisarzem, publicystą, szefem działu Opinie Super Expressu, publikuje w Naszej Polsce, Najwyższym Czasie, Frondzie i mam nadzieję, że będzie publikował e, w mojej rodzinie. I, i tutaj jest początek taki fajny na naszym portalu prawy kropka p l.
Bardzo chętnie.
Chciałbym na początku zadać pytanie o sprawę rotmistrza Pileckiego. Jak się dowiedziałem, pański tato był zaprzyjaźniony. Proszę powiedzieć o tym, kiedy będzie pochowany ponownie i, i czy na Łączce, tak jak mamy takie informacje.
No właśnie, rzeczywiście, rzeczywiście potwierdzam słowa księdza, że, że rotmistrz Pilecki, mój tato też Tadeusz Płużański, tylko że senior. <laughs> Ja jestem Tadeusz Marek, tata był Tadeusz Ludwik. Był bliskim współpracownikiem rotmistrza Pileckiego, jego kurierem z, z Warszawy do Ancony, gdzie się znajdował sztab drugiego Korpusu generała Andersa, bo ta grupa Pileckiego podlegała Andersowi. No i jeździł ze zbieranymi informacjami tutaj w Polsce, z informacjami o stopniu sowietyzacji kraju. Jeździł właśnie do swojego, do swojego dowództwa we Włoszech przez tak zwaną zieloną granicę, prawda, czyli, czyli przez las. Takie wyprawy no, trwały czasami parę miesięcy, <laughs> zanim, prawda, się wydostał z, z Polski, wrócił. No i muszę powiedzieć, że, że tato zawsze był pod wielkim wrażeniem rotmistrza Witolda Pileckiego, zarówno jako dowódcy z jednej strony, że był wspaniałym właśnie żołnierzem, ale też osobowości charakteru.
Osobowości.
Był to człowiek, no, można powiedzieć, niezwykły, który, który promieniował swoją, swoją silną osobowością, również silną wiarą. Rotmistrz Pilecki, może to nie jest specjalnie informacja rozpowszechniona, ale był człowiekiem głęboko religijnym i, i szedł drogą Tomasza à Kempis. Prawda? To była, to on sobie wybrał wielkiej duchowości.
Tak, wielkiej duchowości.
No i, no i, no i, i rotmistrz też no, przekazywał, prawda, te wszystkie wartości całej, całej tej grupie powojennej, prawda? I łącznie z, z moim tatą. Był człowiekiem bardzo otwartym, który potrafił słuchać.
E, długo e, nie, nie wiadomo było, gdzie był pochowany, jak to się stało, że, że natrafiono na jego ślad.
No właśnie, to jest, to, to jest w ogóle bardzo długa, bardzo długa historia. W, przez lata, jak wiadomo, no najpierw komuniści zamordowali strzałem w tył głowy, tym sowieckim, prawda, katyńskim, rotmistrza Pileckiego w więzieniu na Rakowieckiej. Po czym no, ślad po nim zaginął. Mordowali pamięć o nim przez cały, przez cały P R L. Rodzina starała się dowiedzieć, gdzie, gdzie jest miejsce, prawda, pochówku.
Pochowany.
Oczywiście najwyższe władze państwowe, łącznie z towarzyszem generałem Jaruzelskim, nie były łaskawe takich informacji udzielać, no bo też, prawda, uderzyłyby w, prawda, w system i w nich, prawda.
No bo to uderzyłoby w system.
Oni, oni, oni ten system przecież dalej tutaj utrwalali. Prawda? No i w końcu udało się odnaleźć notatkę człowieka, który pracował na Rakowieckiej, który, on się nazywał Władysław Turczyński, i wskazał w, w swoich zeznaniach właśnie na cmentarz wojskowy na Powązkach, tak zwaną Łączkę, prawda? Z tym, że ten teren, który dzisiaj jest w ramach cmentarza, był śmietnikiem po prostu. Oni tych polskich patriotów zrzucali na śmietnik.
Czyli tak chyba dlatego zrobili, żeby nikt nie, nie, żeby nie było tych śladów po tych ludziach.
Właśnie. Właśnie. I, i, i ta notatka stała się, stała się podstawą późniejszych poszukiwań, prawda? I teraz tych wszystkich ekshumacji, które, które robi I P N. No, przypomnę, że dru-, drugą, drugi etap ekshumacji mamy za sobą.
Ale ile udało się y, odnaleźć jak, jak do tej pory tych pochowanych?
No właśnie, no, no jest znalezionych szczątków jest prawie dwieście. Szacuje się, że, że tam do tych dołów śmierci właśnie na Łączce, zresztą takie w Katyniu, prawda, i metoda była ta sama i, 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 i zrzucanie właśnie, to, to nie były groby, tylko, tylko bezimienne doły śmierci, że tam jest no, ponad trzystu.
Tak, podobno.
Także jeszcze, jeszcze kolejne ekshumacje przed nami, natomiast zidentyfikowano dopiero siedmiu. Można oczywiście spytać, czy to jest, czy to jest wielu, prawda? No ale ty, ty, no, pamiętajmy też, że ten proces jest...
Ale przynajmniej są jakieś ślady, że, że, że tam chowano tych, których katowano.
Są ślady, tak. Ten proces jest szalenie też trudny, prawda? No bo to bardzo często to byli młodzi ludzie, młodzi patrioci, którzy nie zdążyli założyć rodzin, prawda? Więc teraz ekshumacja to jest jedna rzecz, wydobycie, prawda, z, z tej, z, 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 z podziemi, prawda, wydobycie z tych dołów śmierci, a druga rzecz właśnie zidentyfikowanie, prawda, no często po dalszych członkach rodziny, często z tego co wiem, rodziny w ogóle nie wiedzą, że takie ekshumacje trwają, więc to jest szalenie, szalenie trudne i żmudne, ale chwała wielka I P N-owi, że, że pozwolono robić tę ekshumację.
Tak, no bo wiemy, że teraz I P N się zmienił mocno, no ale całe szczęście.
No jeszcze, jeszcze są tam osoby, które, prawda, szczególnie doktor Krzysztof Szwagrzyk, który prowadzi tę sprawę. Także, także rzeczywiście wielki pokłon trzeba mu złożyć.
Wspomniał pan o, o panu generale Jaruzelskim. Przed spotkaniem rozmawialiśmy o tym, że są tendencje z Rady czy z miasta Warszawy, z władz, żeby jego w przypadku śmierci, żeby pochować na Powązkach. Co tam, co pan myśli? Takiego człowieka, który rozpoczął stan wojenny, gdzie tylu ludzi zakatowany, kopalnia Wujek, inne miejsca i, i ma być pochowany tam z wielkimi Polakami, a równocześnie tutaj mamy tych ludzi, którzy byli katowani przez system, w którym działał Jaruzelski, generał Jaruzelski.
Nie, ja muszę, ja muszę powiedzieć, że, że to jest po, po prostu hańba. Jeżeli, jeżeli towarzysz generał tam rzeczywiście spocznie, wszystko na to wskazuje niestety.
Spocznie.
Jego, jego bliski współpracownik, też generał Florian Siwicki, spoczął przecież na Powązkach wojskowych. Niestety dzisiejsze państwo polskie zapewniło mu asystę honorową, wojskową. Można sądzić, że Jaruzelski będzie miał podobną, a jeszcze, jeszcze to będzie z większą pompą robione. Ja tylko przypomnę, oprócz, oprócz prawda, faktów, które ksiądz przytoczył, że, że, że Jaruzelski również prześladował żołnierzy wyklętych.
A no właśnie, bo chciałem zapytać o żołnierzach wyklętych teraz, tak.
Więc w kontekście łączki, w kontekście łączki, no to jest po prostu niebywałe, prawda, żeby z jednej strony w dołach śmierci leżeli polscy patrioci z trudem, prawda, po latach wydobywani, a zaraz obok, prawda, były groby, były groby ich oprawców, prawda.
No właśnie. Tak.
Leży tam Bierut, leży, leży Gomułka, generalicja, ale też sędziowie, prokuratorzy, śledczy, dokładnie.
Którzy oskarżali, którzy skazywali na śmierć.
Jaruzelski, prawda, też w tym towarzystwie. Ja, ja mam taką tezę, żeby, żeby, żeby no, z, z Powązek wojskowych zrobić nekropolię rzeczywiście polskiej pamięci, a tych wszystkich zdrajców, kolaborantów yy, ekshumować i przenieść.
I przenieść.
Może najlepiej do Osowa, tam jest dzięki, dzięki, prawda, dzięki naszym władzom, dzięki obecnemu prezydentowi, dzięki sekretarzowi ochrony walki męczeństwa panu Kunertowi, tam jest pomnik przecież żołnierzy bolszewickich, prawda?
Radziecki pomnik. Tak. Tak, i, i oni by pasowali, tak, i pan generał Jaruzelski też by pan tam chyba pasował.
Niedoszłych wtedy dokumentów. Świetnie by tam, świetnie by tam, świetnie by tam pasowali. Na, na Powązkach byłby, prawda, byłaby nekropolia e, p, p, polskiego bohaterstwa, prawda? A tam nekropolia hańby i kolaboracji.
No i tak y, powinno się, y, ludzie powinni y, do tego dążyć, żeby tak było. Y, Co pan powie o obecnej sytuacji politycznej, jaka jest? Czy, no bo wiemy, potomkowie, potomkowie tych, którzy mordowali żołnierzy wyklętych i tego typu ludzi jak, jak, jak rotmistrz Pilecki, strzelali do głów. Oni teraz nieźle się mają, mają ileś procent chętnych ludzi, którzy chcą za, za nimi zagłosować. Co pan powie o, o na przykład o służbach? Czy to nie ma... E, czy w dzisiejszych czasach wydaje się, że czasy e, są wolność słowa, wszystkiego, a jednak chyba tak nie jest.
No,
Chyba służby działają mocno.
służby działają i, to, i, ta, i ta wolność, demokracja moim zdaniem jest, jest tylko pozorem. To jest, to jest tylko, prawda, taki parawan, za którym no, działają dawne, dawne sitwy, dawne układy. One są obecne w, i w polityce, prawda, w biznesie wielkim. Przecież jak spojrzymy na główne nazwiska naszych biznesmenów, no to skąd oni się wzięli, prawda? Oni nie, oni, oni nie, nie zrobili karier na początku trzeciej R P, prawda, bo byli utalentowanymi młodymi ludźmi, tylko ich kariery są, są ściśle związane z P R L-em, prawda? Ich rodziców i ich samych, także, a służby specjalne, no to no niestety ta, ta weryfikacja, którą mieliśmy, no to, to no też pozostawia yy, wiele do życzenia.
A właśnie,
Ja nie...
no ale przecież nie, nie zweryfikowano sędziów, nie, nie było lustracji sędziów, naukowców, dziennikarzy, jedynie księży.
No to już w ogóle jest zostawione całkowicie.
Była próba, że, żeby lustrować i tacy ludzie, którzy są powiązani, którzy współpracowali, oni chcą księży tylko lustrować.
A
Ja wiem, że my nie boimy się lustracji, jeżeli ktoś współpracował, to współpracował, ale e, przecież Kościół zawsze był z narodem i e, wielu księży oddawało życie e, za ojczyznę, za wiarę w Boga. A tutaj te służby różnego rodzaju, obszary, takie jak, jak, jak wspomniałem, dziennikarze, sędziowie, oni nie zostali zweryfikowani. I komukolwiek spoza tego grona, które jest mocno jakoś tam umocowane w służbach, to trudno zrobić aplikację sędziowską, czy tam prokuratorską i tak dalej.
no to jest, to jest, to jest wielki problem, to jest wielkie zaniechanie tej tak zwanej trzeciej Rzeczpospolitej, która niestety, no, no jak widać, w, nie była zainteresowana w oczyszczeniu <clears throat> szeroko pojętego życia publicznego, ale to niestety postanowiono w, przy okrągłym stole, prawda, że taka, że Polska nierozliczona ma zostać, że mamy abolicję, prawda, dla wszelkich rodzaju kreatur, prawda, zbrodniarzy.
Czyli to była porażka Okrągły Stół.
Szczególnie właśnie sędziów i prokuratorów, no bo teraz można zadać pytanie, prawda, kto właściwie ma ich pociągać do odpowiedzialności.
Tak.
To, że I P N na przykład kieruje akty oskarżenia przeciwko tym mordercom, prawda, w, w mundurach wojskowych, to nie znaczy, że sprawa będzie miała swój finał, bo, bo pojawia się, prawda, potem sędzia, który często jest związany nawet rodzinnie, prawda, z tamtymi, z tamtymi oprawcami, prawda, stalinowskimi i komunistycznymi.
Tak.
I rzecz jasna, te wyroki nie mogą zapadać.
Tak. A co pan myśli o tym, znów jest pan historykiem, o rozwiązaniu parlamentu przez prezydenta Lecha, przez prezydenta e, z Gdańska, Lecha Wałęsy, bo wiemy, że pan Macierewicz chciał dokonać lustracji i byłoby raz na, na zawsze wszystko zakończone.
Lecha Wałęsy.
Jak pan myśli, dlaczego, dlaczego pan prezydent rozwiązał parlament?
No, prezydent Lech Bolesław, bo na drugie imię ma Bolesław, prawda, Wałęsa, no myślę, że zrobił to celowo, prawda, żeby właśnie zastopować yy, lustrację, która się, która się zaczynała i to było zrobione z premedytacją właśnie.
Tak. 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 A pan myśli, że on mógł się bać y, swojej lustracji?
Oczywiście i bał się lustracji swojej i, i, swoich, i swoich kolegów, prawda? Zresztą Wałęsa, Wałęsa przecież, jak, jak, jak wiemy, no kiedyś się przyznał do tej współpracy, prawda?
Aha.
Tylko potem się zac- zaczął okrakiem z tego wycofywać, brnąć w, w kłamstwa, no i dzisiaj już się, już się całkowicie zapiera, prawda? No więc no, no, no,
Czyli to taka była smutna his- karta historii.
no niestety, no wtedy rzeczywiście to, ten dziewięćdziesiąty drugi rok to był idealny moment, prawda, żeby, żeby oczyścić życie publiczne.
Oczyścić, tak.
Dzisiaj nie mielibyśmy, prawda, teczek, nie mielibyśmy oskarżeń, prawda. Inni potrafili to zrobić, tylko, tylko w Polsce jakoś, prawda, inne kraje postkomunistyczne, a my się do dziś z tym borykamy i Wałęsa tutaj odegrał niestety jedną
Czołowych ról, żeby nie było oczyszczenia.
blokując właśnie lustrację i potem, prawda, rząd, rząd Jana Olszewskiego, prawda. Teraz jest coraz trudniej, ale ja cały czas wierzę, że, że, że naród się obudzi i że, i że jednak no, będziemy żyć w Polsce całkowicie wolnej i niepodległej, prawda?
Że naród się obudzi?
Że, że znajdą się siły, które do tego doprowadzą, bo ja widzę, no też jeżdżąc po kraju, że rzeczywiście szczególnie młodzież jest coraz bardziej, prawda, nastawiona bojowo i patriotycznie. Prawda?
A czy pan myśli, że, że młodzież ma taką wiedzę o, o żołnierzach wyklętych, o rotmistrzu Pileckim? Czy, czy za, za jeszcze jest za słaba wiedza?
Wiedza może jeszcze nie jest zbyt, zbyt wielka. Ja Podam może przykry przykład no, mojego osiemnastoletniego syna, który właśnie <laughs> zdał maturę i był jedyny, jedy, jedyną osobą w klasie, która wiedziała, kto to są żołnierze wyklęci. Prawda? No ale też swoje, swoją wiedzą rodzinną, <laughs> prawda, zaraził, zaraził innych, <laughs> prawda?
No tak, a wie pan, inni to, to o tym świadczy, że jednak ta wiedza historyczna jest słaba.
Ale coraz więcej, coraz więcej też młodych jest zainteresowanych tym.
To jest ważne.
Tak, prawda, opluwani kibice, prawda?
No właśnie.
Wystarczy spojrzeć na oprawy patriotyczne, które oni robią.
Tak, tak, tak.
Czy, czy, czy na przykład ludzie z, ludzie z Czerskiej taką oprawę by potrafili zrobić? Śmiem, śmiem wątpić, prawda? Więc jeżeli jakieś zmiany mają być, to, to ja, ja, ja nie liczę właśnie na te nasze tak zwane salony, prawda? Salony władzy, salony dziennikarskie, tylko właśnie na, na młodych, którzy, sądzę, nieprzypadkowo się odwołują właśnie do tego mitu legendy żołnierzy wyklętych, prawda? Bo oni chcą, widać, w nich, prawda, znaleźć przykład dla siebie, przykład ludzi właśnie niezłomnych, którzy walczyli o Polskę mimo trudnych, trudnych warunków. Teraz też warunki nie są, nie są łatwe, prawda?
Łatwe. No, przed spotkaniem akurat mieliśmy taki incydent, sytuację z Chrzanowa, gdzie policja pobiła młodego człowieka, skatowała go. Na, oczywiście na, w, w tym piszą, że się awanturował. Później wieziono go, już był w domu sam, ktoś z matką, wieziono go do szpitala, żeby obdukcję zrobić, żeby zbadać, że nie był pijany. Znów osiłki zadzwonili po policję, ci go skuli i nie ma szans. Dzwonię do inspektora Sokołowskiego, nie wiem jaka będzie reakcja i, i ja mówię, że to tak jak w stanie wojennym, bo y, zadzwoniono do, do pogotowia, pogotowie nie przyjedzie, y, żeby udzielić pomocy, żeby nie tylko obdukcję zrobić, ale udzielić pierwszej pomocy. Nie, bo to jest na policji, czyli tak jak w stanie wojennym. W jakim my kraju żyjemy?
No, no niestety metody władzy coraz bardziej, e, i to jest przykre, e, przykre to, przykro to powiedzieć, ale coraz bardziej przypominają te metody właśnie najgorszych czasów, prawda, komunistycznych.
Stalinowskie. Jest to przerażające.
Działanie służb, właśnie działanie policji, prawda.
No, no żadnych, nie, nie, nie ma szans. W Krakowie, to jest podlega pod komendę wojewódzką, odłożył policjant, bo jak powiedziałem, że to tak jak w stanie wojennym, że trzeba ratować, bo przecież zgodnie z procedurami chciał pojechać do, do, do szpitala, żeby mieć pierwszą pomoc, zgłosić na prokuraturę, nie pozwolono mu, bo ci policjanci, którzy go pobili, to oni broń, bronią swojej skóry. No to żyjemy tak jak w stanie wojennym, jak w czasach ubeckich, przepraszam.
No niestety.
Coraz to więcej ludzi jest podsłuchiwanych, czyli, czyli nie wiem, co się dzieje.
No to jest no, regres, regres tej naszej wolności i demokracji jest w tej chwili, jest w tej chwili straszny. Władza najwyraźniej się boi, prawda?
o swoje, o swoje stołki i robi wszystko, żeby to utrzymać, prawda? I rzeczywiście wprowadzone są, są metody inwigilacji, prawda?
E, I tak, tak, tak.
Aresztowania niewinnych, niewinnych, niewinnych osób. Znowu przykład tego starucha, prawda? No przecież jego trzymali bez sankcji ile, ile miesięcy można, prawda?
Tak, o, no właśnie. No. To ile miesięcy?
To samo robiła, przepraszam znowu za porównanie, prokurator Helena Wolińska w czasach stalinowskich. Polskich patriotów, prawda, aresztowała, często z pogwałceniem tych procedur, często po czasie, człowiek już siedział, prawda, a ona wydawała nakaz aresztowania i było to robione na, na podstawie właśnie spreparowanych przez bezpiekę, prawda, dowodów rzekomej winy. Teraz, no niestety, prokuratorzy często się zachowują bardzo podobnie, to jest ten areszt wydobywczy, prawda, no to jest, to jest przerażające.
Podobnie. Bo przecież ci ludzie się nie zmienili. E, ale mm, tak, taką pan dał nadzieję, że jednak młodzi y, starają się przynajmniej nielicznie inaczej myśleć. Zresztą mieliśmy przykład y, Marszu Niepodległości, ilu młodych było. Miałem okazję kazanie głosić w Świętej Barbarze. Księża mówili, którzy spowiadali, że były bardzo głębokie spowiedzi, czyli ludzie widzą, że, że ta trzecia R P idzie w złym kierunku i trzeba coś zmienić, bo ludzie nie mają perspektyw, nie mają pracy.
Ja myślę, że, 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 że czara goryczy się po prostu przelała, że coraz więcej osób, prawda, i młodych, i, ale też, prawda, starszych, którzy są pozbawiani po prostu środków do życia, widzi to, że, że ta ekipa, no, mija się z prawdą.
Przelała. Tak.
I to już nie, prawda, w, nie tylko w kwestii właśnie rent, emerytur, ale w wielu innych sprawach, że po prostu tym ludziom nie można ufać, że oni już się skompromitowali i to najwyższy czas właśnie na, na zmiany.
Ufać, tak. Tak. Na jakie zmiany?
No to jest konieczne, żeby właśnie niestety obalić ten, wreszcie obalić to, co się nie udało Olszewskiemu, prawda, co zostało zablokowane, ten okrągłostołowy układ, prawda?
Ten system. Tak.
Słowo układ zostało skompromitowane kiedyś celowo, prawda? Że nie ma żadnych układów, te układy są wszędzie niestety. Ja to widzę po swojej, po, po swojej też osobie i działalności, prawda? Jak, jak piszę o tych oprawcach, prawda, ubeckich, to co chwila mam jakieś, jakieś, prawda, telefony czy, czy nawet wpisy w internecie od, od ludzi, którzy starają się, prawda, opluwać tak jak, tak jak, tak jak ten Romanowski, prawda, z Krakowa opluwał postać rotmistrza Pileckiego, prawda?
Tak. Z pogróżkami? Tak. No właśnie, no właśnie. I nikt nie reaguje. Nic mu nie robią przez to, że, że niszczy taką ikonę patriotyzmu.
Zaczęły się też, nie, dokładnie, zaczęły się też, tak, ale niestety, niestety zauważyłem też, że, że, że w stosunku też, też do innych, prawda, żołnierzy wyklętych, a również do, do grupy, do innych członków grupy Pileckiego też się zaczynają tego typu, prawda, ci ludzie, pewnie rodziny właśnie tych ubeków, posuwają się do tego typu metod szkalowania, prawda, oczerniania, prawda.
Tak.
Jest takie powiedzenie łacińskie, historia magistra vitae est, historia jest nauczycielką życia. Cieszę się, że gościliśmy pana w studio i wierzę w to, że małymi kroczkami e, będzie się ludziom młodym mówić o, o historii, o, o wielkich ludziach, którzy umierali za ojczyznę, którzy ginęli, w tył głowy im strzelano, tak jak rotmistrzowi, czy tym, którzy przy Rakowieckiej ginęli, pochowano ich w śmietnisku. E, I, i, i wierzę, że ta historia dotrze do młodych ludzi i, i może zmieni się oblicze tego narodu.
Ja też głęboko w to wierzę i bardzo dziękuję za, za spotkanie.
Dziękuję, ale ja zanim zakończymy, to chcę tutaj dać napis, zaproszenie. Wyku- było wykład pana o rotmistrzu Pileckim i jego oprawcach i to jest na YouTubie. Centrum Edukacyjne Powiśle organizowało.
Tam można zobaczyć całość tego spotkania, tak.
Tak, i, i całość można e, e, to e, zobaczyć na YouTubie.
I oczywiście, oczywiście zachęcamy do, do książki też, prawda, który jest pod patronatem prawego kropka p l, Oprawcy zbrodnie bez kary, mojego autorstwa.
Tak.
Tutaj jest, tutaj jest mowa i o, i o postawach bohaterskich, prawda, o żołnierzach wyklętych, o tych, którzy się nigdy nie ugięli, ale też o tej stronie właśnie drugiej, prawda, o mordercach, katach narodu polskiego.
Tak jest, zapraszamy. Tak. Tak. Dziękuję bardzo Państwu, szczęść Boże. Dziękuję Panu.
Szczęść Boże, dziękuję.